Hello, gamers. Retrieve. Extract. Profit. Okay. Active. I. What could possibly go wrong?
O, dobra.
Dobra, jak macie, stoicie z H P?
No ja mam seturnie.
czterdzieści sześć.
czterdzieści sześć.
pięćdziesiąt, pięćdziesiąt jeden.
Ile masz, Rambo?
czterdzieści sześć.
To to jest pięćdziesiąt.
Ja mam czterdzieści cztery.
Ktoś bierze staminę?
To się podzielę z tobą.
Bijmy się.
Nie no, weź.
Ile masz Zuzia? To czekaj, ja mam stówę, ja mam
O, dziękuję.
Odwróć się.
stówę.
No ja też miałem stówę, to jej dyszkę dałem.
Kurde.
Ile masz teraz?
A ty masz ile, Patryks?
Czekaj.
pięćdziesiąt jeden.
siedemdziesiąt cztery, osiemdziesiąt cztery.
Czekaj.
Dobra, uwaga, odpalam.
Gdzie Rambo ile teraz masz?
<laughs>
siedemdziesiąt sześć.
Ej, ale level piąty to już wiecie, nie przelewki.
Czekaj, Rambo, gdzie jesteś? Stój, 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 stój.
Żarty na bok.
Rambo, odwróć się, odwróć się.
Ty ile masz, Patryk, teraz?
Ja mam sześćdziesiąt jeden teraz.
Mam trochę osiemdziesiąt.
Czekaj, dam ci jeszcze.
O kurde.
Otworzył drzwi.
Ten boost jest dobry w tym całkiem.
Ej!
O kurwa.
Nosomorożec diamentowy, bieremy!
Kurwa.
<laughs> Pomóż mi ktoś, bo ja to stłukę zaraz.
O, guys! Ja mam coś lepszego. Uwaga, uwaga, uwaga.
Ła.
A to telewizor bierze? A nie, to jest jakieś figurka.
Pomogę, czekaj.
<laughs>
Uwaga, łapcie ktoś!
Telewizor.
Czekaj, bo my nosorożca lecimy.
Nie teraz.
Daj go może, na, na, tu go dajemy? Tu go, nie?
Dobra.
Tu, no.
Dobra, spokojnie, mamy jeszcze dwa takie. Uwaga. To jest lżejsze.
To jest lżejsze.
Mam.
Teraz będzie duże.
Czekaj, bo oni mi tam chwytają.
Ja nie chwytam.
Kurwa.
Kurwa, jebany.
Puściłam i wy też puściliście, no nie mogę.
Ja już dawno puściłem.
No, ja, ja, ja nic nie trzymałem nawet.
Uwaga.
Coś tam.
Uwaga.
O kurwa, to jedno.
No już raz jebło.
Uwaga, puszczam.
Dobra.
Powoli, powoli.
Nie krzyżujcie wiązek.
Kogo tam lejesz?
Dobra, git.
O, safe tu jest.
Elegancko.
Uwaga, bo nabije, uwaga, bo nabije. Uwaga, bo nabije.
Kto bije?
Szmata jebana.
<laughs> Kaczka przyszła.
To trzeba na daleko.
<laughs>
Ja.
Nie,
Zrzuciła kaczkę na to.
a, no i chuj.
Dobra, uspokoiła się.
Kurwo.
Spierdalaj ode mnie, Donald.
Ej, a tu jest ekstrakt, teraz możemy zajebać tą kaczkę, nie?
Ja mam dwa H P.
Nie?
Dobra.
Możemy zajebać tą kaczkę, chyba nie.
Chyba nie. Chyba nie. Kurwiła się. Ła.
Czekaj, trzeba ją złapać.
Dobra.
No nie, to już nie.
trzydzieści H P mi zostało.
Nie tykaj się.
Ej, jakbyśmy ją wszyscy wzięli tak dup, dup.
No właśnie próbowałem.
Jej się później nie da złapać, jak ona się odpala, to się nie da złapać.
Dub, dub. Ona musiałaby ragdola jakoś złapać i dopiero wtedy można nią rzucać, bo widziałem TikToka.
A.
No ale Sheldona polubiła.
Ej, a jebnijcie ją wózkiem.
Nie, dzięki.
Kurwa, bym ją dotknął teraz. Ty, klaunem wysadzić ją.
Klaun.
To nie klaun.
Tylko trzeba klauna znaleźć.
O kurwa mać. Tylko nie to.
Uwaga.
Co, uwaga, co się dzieje?
Nic, bo szłam, wiesz?
A.
Ty, co się tu jest?
Stonoga!
O kurwa.
Czemu się kaczor aktywował? To na mnie!
Ty, a... <laughs>
A chwila, odsuń się, bo ja jezioro łabędzi mam, czekaj.
<laughs> Jezioro łabędzie.
Ty jebana kaczko, ty.
Ty, ten kaczor poszedł.
Nie.
Kto to się nitro? A, rozumiem.
Ty, chyba że sprzedamy to i tą kaczkę sprzedamy. Tym razem się uda, nie?
Kaczka.
Co tą kaczkę ma? Czy poszła sobie gdzieś?
Poszła.
Poszło. Co, wózek brać? Czy coś nie opłaca tu?
Bo co?
Ej, stonoga za nim! Kurwa, cofaj! <laughs>
Ja dwa H P, no!
Ty, za...
Co to musza?
Kaczka leci.
Kaczka idzie. Ej, chodźcie, sprzedamy tą kurwę małą, bo mnie szlak trafi zaraz.
<laughs> No dobra, dobra.
Dawajcie ten wózek.
O, utknę ją.
Dobra, dobra, niech będzie tak.
Tylko musisz w ostatniej chwili, wiesz.
Ale czemu nie...
Jeszcze trzy tysiące nam brakuje.
A ty czekaj.
D- dobierzcie coś jeszcze.
O, jest kaczka.
Teraz to wyciągnę z kieszeni.
Kurwa, muszą teraz pięć tysięcy. Ej, guys! pięć...
No nie!
<laughs> pięć tysięcy, bo niechcący uszkodziłem dzbanek.
Niechcący.
No niechcący przez tą kaczkę jebaną.
No, no, no.
A, do ogniska ją. Bo tam można załatwić. Tu gdzieś był piec. Kominek znaczy się.
Ten szybciej, ta kaczka utknęła w tym wózku. Ej, zniknęła.
Ej, gdzie jesteście?
Tutaj. Tutaj.
Ej, luzik, kaczka zniknęła, utknęła chyba w tym wózku.
A, gdzieś na dworze jesteś? A, tu, dobra.
O, tutaj to jeszcze nie byłem. Kurwa, straszą. <laughs>
<laughs> Mokian can see.
Czekaj, mapa.
Jak to doniosę, to będzie już na ekstrakcie.
<laughs> Myślę, że to jakiś potwór. <laughs> I fikołki zacząłem sypać.
Aha, o. Diament. Czekaj, nie tu. Jest wyjście. Jak tam?
No, i myślałem, że jakiś potwór patrzy na drzwi, nie?
Uwaga, uwaga, idę.
Dobra. O, stop!
Diament. Diament.
Diament. Bardzo ładnie.
Śliczniutko. Idziemy to idziemy teraz.
Matko jedyna, matko jedyna. Siwy dym.
Po prawej jest ten, to ja pójdę ten, weź wózek.
Tu nic chyba nie ma. Kurwa, szafek nie sprawdzają. Tu coś skrzypi podłoga chyba.
O, tu jest coś wartościowego, kurde, duża kulka żółta.
O kurwa! Ej! Fortepian za czterdzieści tysięcy!
To znajdźmy ekstrakt najpierw, żeby wiedzieć, go znaleźć.
Patrzcie, kurwa.
Podniesiemy go? No właśnie.
Tu jest jakiś dziwny pokój, więc może.
Zawsze słychać tą ekstrakcję.
A nie. Chyba nie.
Tu! <gasps> Uwaga!
O.
Ogólnie to nie wniesiemy tego fortepianu, chcę ci powiedzieć.
O kurde.
Czemu?
<laughs> Czemu?
Ostrożnie.
Idziemy po fortepian. Jak nie my, to kto? Kto tam tabletki na siłę zjadł?
Chyba nikt, bo Kevin chyba już... Kevin już chyba padł.
Ja jedny jadłem.
Czekaj, gdzie ten fortepian był?
Tutaj.
O.
Do zabrania tu.
Chyba, że go... O!
Uh! What the fuck?
Jak się wystraszyłem, czaszka chyba była. Coś tam skręciło do pokoju. No powiem ci, że sam tego nie dźwignę. Czaszka, czaszka za nami. Ktoś tu jest jeszcze?
Ja?
A Rambo?
Jestem.
A, jest. To, to jest Zuzia podobno, tak?
Tylko ta kurwa gra mi się zacina.
Tak, tak, tak.
To jeszcze Kewcia trzeba znaleźć. Ten fortepian byśmy tu przenieśli.
Fortepian.
O, jest Kevin. W sejfie.
O, znalazł.
<laughs> Nie.
Jak się skitrał.
No to chyba mu nie udała się skrytka. <laughs> No dawaj, ta, idziemy po fortepian. Może uda się go na ten wózek wrzucić.
Nie wiem.
Czaszka chyba gdzieś.
A niech spierdolą. Teraz nasza kolej.
Bo ja nie widzę. Zamkniemy drzwi, kurwa. Dobra.
Dobra, dawajcie ten fortepian.
O. O kurwa, panie.
O kurwa. To chyba na wózek nie damy rady dźwignąć, co?
Nie, musimy tak zanieść.
Nie, w sumie.
O kurwa! Się wystraszyłem.
O nie!
Ten chuj.
Odcią- odciągnijcie go od fortepianu. No ty głupia kurwa.
Jak ostatnio.
Zostaw go! No co? Debilu, chodź tu.
Zjebany ryj.
No jeszcze i spierdoli.
Poszedł sobie?
No.
Tak.
Jak mnie wystraszył, aż zajebałem kolany w biurko.
Dobra, dawajcie. dziesięć tysięcy poszło już z fortepianu.
No dawaj ta, dawaj ta. Kto tam mnie pcha? Kto kurwa?
No ja idę.
Kto oszukuje tam?
No idzie.
Musisz podnieść, bo...
Kto oszukiwał na sprawnościowych testach?
<laughs>
Czekaj. Gdzie to idziemy teraz?
Coś słyszę po prawej.
Prosto, prosto. Tylko uwaga na framugę teraz.
Czekaj, muszę się zerknąć. Dobra, to jest szafka.
Kurwa kaczka. Spierdalaj.
Oj, kurwa. Przeszkadzajka, tak zwana.
Idziemy, idziemy. Nic nie widzę, ale idziemy.
No, dobrze, dobrze.
Idziemy dobrze, dobrze.
Teraz idź.
Teraz uwaga.
Wyżej go.
Deski chujowo są ułożone. Ła!
Sheldon, za daleko poszedłeś.
Kaczka, no, psuje.
Spadł!
Ty, Sheldon spadł. Chyba.
A, on spadł.
Rzucaj go głową, ty.
A gdzie jego głowa? Tu jest.
Jest.
Mówiłam, że tak będzie.
Kurwa, kaczory. Zostaw ten fortepian.
No napierdala po tysiaku. No, sy kurwa ty. Ja pierdolę, ty jak to zrobię, ty?
No fortepian
No jak to przyciągnę ich.
Czekaj, czekaj, stój, kurwa, bo zaraz.
spadnie.
Teraz się zrobili te, kurwa.
Jest, jest Rambo to uderzyło.
Śmieciu, zostaw to. Spierdol się tutaj. Chodź tu, kaczor.
To było zajebiste.
Jeszcze do, do, nie,
Moja głowa, moja głowa jak się odbija!
O, siema. Tutaj, tutaj zapraszam.
jeszcze, jeszcze do Patryksa śmieciu zostaw mnie.
Do środka. O!
O kulka od tej.
I się teraz jebała.
Tam.
Moja głowa jak tam lata.
No dobra.
Teraz Rambo musi sam fortepian targać.
Tak, tak głowa uderzyła Rambo, a Rambo się... Nie. Oj chuj, a nie ma siły podnieść za ten.
No to teraz będzie problem. Fortepiano.
Bo tam jest kawałek deski po prostu z przodu i...
O, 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 dobra.
Widać, że jadł witaminki.
Nie pójdzie dalej, bo ta, ta, ta deska po której się chodzi.
A, od tamtej strony. No, no, no. Trzeba by musiał wyżej to robić, nie? To stronę. O.
Czekaj, bo ma pomysł.
Paniak.
Kurwa. Pan najechał na to. Dobrze.
O, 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 o,
A nie, tylko że on myśli, że to
I chuj, cztery
o.
szybko sprutnie.
tysiące.
Oho.
Kurde, tylko teraz. Nie, stój.
<laughs>
<laughs>
No chodź tu.
O kurwa!
Co ty robisz? No on spadnie zaraz. Chodź tutaj. Chodź tutaj, ty.
O kurwa! O, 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 tak na krawędzi stoi.
Żeby on wiedział, co tu się odpierdala na tej widowni.
Oho.
No nie, no, sam tego nie przeniosę.
Teraz musi zbierać małe fanty.
<laughs> Mały fan.
Guzik spodnie.
No ten łeb od Patryksa jest za wanną tam z tyłu, kurwa.
No, <laughs> widziałem właśnie te.
Ile tam trzeba do ekstraktu? dwadzieścia tysięcy uzbierać?
dwadzieścia tysięcy, no.
Ja pierdzielę.
Tak, tak, masz po prawej stronie jest tak
No.
Ale w wózku coś mamy, nie?
potem.
Ta, ta, coś jest.
Coś jest. Ale ile tego jest?
No i chuj, przesunął i patrz, że działa. Biedny Rambo, kurwa, przez fortepian.
No, teraz by musiał znaleźć coś fajnego, drogiego.
O, clown tam był w rogu.
No, kieliszek. Grosz do grosza.
Ej, gramy w kamień, papier, nożyce.
Nie. Ile tam jest w wózku? sześć tysięcy jest. siedem.
A to na, na trzy cztery trzeba by było grać najlepiej, bo tak to.
Tak, dawaj, trzy, cztery.
Ja wiem.
Trzy, cztery.
<laughs> Cegło.
To Zuzia przegrała, okej. Sheldon teraz my.
Ale cegły nie ma w tym, ja sobie
O.
No ale ka kamień, ale ja miałem
praszam.
Kamień, no.
kamień. Dobra. Trzy, cztery.
To nie zadziałało.
Za późno, ty kurwa.
Nie nacisnęło się.
Pisz nożyczki.
Nie ma.
Jeszcze, jeszcze raz.
Nożyczki.
Czekaj.
Dobra.
Czekaj, muszę wymyślić. Dobra, niech będzie...
Dobra.
Dobra, dawaj.
Trzy, cztery. Kurwa.
A, mistrz może być tylko jeden. Pok- w pokera i tutaj.
Ta, bo kurwa zapomniałeś co wpisać.
My się dobrze bawimy, a Rambo tam o życie walczy. O, safe. Otwórz safe. A tam pusto.
W którymś sejfie może kurwa kiedyś coś być.
Coś tam było, nie?
No, zazwyczaj Kevin tam jest.
<laughs> Dlatego się chowam.
<laughs> Teraz ci się...
Przecież to coś tam ja.
Teraz ci się nie udało, nie? Że twój łeb tam został.
Wiesz dlaczego? Bo kurwa Zuzia się schowała obok i ten łeb przyszedł. Rozpierdolił Zuzię, rozpierdolił drzwi, zobaczył, a nie mogłem uciec, bo on stał mi na drodze.
<laughs>
Panika rozjebał drzwi.
<laughs> Jak stoi?
Jak stoi.
Jak stoi na baczność.
Ale on nie jest ten, on tylko podrzuca w sumie.
A to wystarczy stanąć na czymś wysokim, jo?
No.
Mhm.
On jak cię podrzuca, to chyba dwa H P ci
O.
O chuj.
O kurwa.
Jak fi...
O damn.
Aj!
Dobra. <laughs>
Było blisko.
W ogóle Rambo.